Jak Państwo widzicie, główne zadanie to przebudowa ulicy Kazimierza Wielkiego, Rynek i Kościuszki. Tutaj, wbrew temu, co niektórzy twierdzą, że za chwilę będziemy kopać, staramy się tego uniknąć, dlatego też jednocześnie MPGK przeprowadza wymianę sieci wodociągowych.
Tak duża liczba inwestycji i remontu powoduje, że miasto jest zakorkowane, a mieszkańcy się skarżą.
No rzeczywiście, ale no te uciążliwości są niestety konieczne po to, abyśmy potem mieli wyremontowane zarówno chodniki, jak i nawierzchnię ulic. Tutaj się pojawiają głosy, dlaczego nie robimy tego w nocy. No proszę wybaczyć, ale w centrum miasta roboty tego typu, jak zrywanie starej nawierzchni, czy też wykopy, gdzie pracuje ciężki sprzęt, zagęszczarki, no przecież za chwilę spotkalibyśmy się z zarzutem, że nie dajemy ludziom spać.
Że za dużo naraz chyba, bo tam jak się jedzie na stacji też jest nowa nawierzchnia dawana i tutaj za dużo chyba. Trochę jest ciężko jeździć po tym mieście.
Proszę pana, remonty są wskazane, moim zdaniem, tylko się odbywają z niewiadomych przyczyn troszeczkę za wolno. Moim zdaniem to by się znalazło parę innych rzeczy, na które można byłoby wydać te pieniądze. Jedynie pozostaje mi mieć nadzieję, że to wszystko będzie dobrze wykonane i nie będzie tego typu sytuacji, że za rok a piać od nowa będą znowu coś tam korygować.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Co pani sądzi o remontach, które odbywają się w Jaśle? Czy są potrzebne?
Tak. <laughs>
A utrudnienia, które powstały w wyniku tego, nie przeszkadzają pani?
Wiesz co, ja niedawno tutaj przyjechałam do Jasła, więc może mało mam do powiedzenia, tylko teraz to zobaczyłam. To na pewno są potrzebne, ponieważ drogi są potrzebne remontu, a także i tylko żeby jeszcze pieniążków było więcej.
Czy te utrudnienia nie powodują tego, że w przypadku stłuczki czy wypadku na terenie miasta może dojść do całkowitego paraliżu i służby takie jak policja, straż pożarna czy pogotowie nie dojedzie do poszkodowanego?
Wszelkie te zmiany w organizacji ruchu są uzgadniane z odpowiednimi służbami, także zawsze jakaś alternatywa, możliwość przejazdu istnieje.
Co pani sądzi o remontach, które są i utrudnienia, które występują?
Są okropne.
No bardzo dobrze. Tylko że gorzej jest no, z przejazdami, no ale przejść przejdzie, no.
No dobrze, że robią.
A utrudnienia nie przeszkadzają?
Nie.
Można się przyzwyczaić.
Można.
Jak konieczne, to trzeba to umieć uszanować, że trzeba zrobić, poprawić te jezdnie, żeby było łatwiej samochodem jeździć. Bo samochodem to makabrycznie się tu jeździ.
A rowerem najszybciej.
Rowerem dużo szybciej. Dużo szybciej, bo i szybciej jadę, i wszędzie dojadę, i wszędzie zaparkuję, podczas gdy samochodem, no to pod tym to jest klęska. No to jak poprawią coś, to może będzie lepiej.
Czyli sposób na remonty rower.
No, nie tylko na remonty, tylko na szybkość jazdy przy obecnym ruchu.
Jak długo potrwają remonty?
No pewnie do późnych miesięcy jesiennych. Praktycznie ta umowa podstawowa to do miesiąca listopada tego roku. No i te wszystkie inne to też z terminem zakończenia wrzesień, październik, listopad.
I am the passenger. I stay under glass. I look through my window so bright. I see the stars come out tonight. I see the bright and hollow sky over the city's ripped back sky. And everything looks good tonight. Singing la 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 la. La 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 la.